Wspólnota, stabilność, gotowość do działania to fundamenty, o których mówią Szymon Hołownia i Władysław Kosiniak-Kamysz. W czasach niepewności i wyzwań kluczowe jest, byśmy byli razem, byśmy nie dali się podzielić. Kosiniak-Kamysz podkreśla gotowość operacyjną Hołowni, gotowość do pracy, do podejmowania decyzji, do realnej zmiany. Przypomina też, że tylko wspólnie możemy budować silną, bezpieczną Polskę. Co to oznacza dla przyszłości kraju? Posłuchaj tego nagrania i dowiedz się, dlaczego ta jedność jest dziś tak ważna. Subskrybuj, bądź na bieżąco.
To są decyzje w stanie bezpośredniego zagrożenia funkcjonowania państwa polskiego, o jego byciu lub niebyciu. To są decyzje o życiu milionów Polaków. To są decyzje o fundamentalnym znaczeniu dla historii i przyszłości państwa polskiego, dla naszej tradycji, dla nas, te, tego, w co wierzymy, dla naszych rodzin. Więc trzeba mieć wielką odwagę, żeby dziś startować w wyborach prezydenckich. Jeżeli ma się odwagę i świadomość, bo nie mylcie odwagi z brawurą, bo ja widzę wielu brawurowych kandydatów, a jest jeden tylko odważny, prawdziwie odważny, który bierze odpowiedzialność. Bo brawury w historii Polski, bo brawury w historii Polski nam niestety nie brakowało i, i mieliśmy liderów brawurowych, ale e, losy później i skutki tej brawury były fatalne nie dla nich samych zawsze, ale dla nas wszystkich jako wspólnoty narodowej. Czyli jest odwaga. Drugie, coś, czego pięć lat temu jeszcze nie mogliśmy powiedzieć. Jest doświadczenie. Jest odpowiedzialność, jest branie tego doświadczenia i tej odpowiedzialności na siebie, podejmowanie decyzji. Dzisiaj pełni funkcję drugiej osoby w państwie. Zmienił oblicze polskiego parlamentaryzmu. Nikt w historii nie zmienił tak bardzo oblicza polskiego parlamentaryzmu. Nikt go tak bardzo nie otworzył. Nikt bardzo tak w taki sposób nie podszedł też do szacunku do opozycji, do innych głosów. E, powiem, my mieliśmy nawet taką chęć po ośmiu latach, gdzie byliśmy upokarzani w opozycji. Wyłączano nam mikrofon sekundę w tym momencie, kiedy wybijał gong. Dzisiaj jest ta możliwość inna. Każdy ma prawo się wypowiedzieć. Ustawy są rozpatrywane opozycji. Tego przez ostatnie osiem lat nie było. I gdyby nie Szymon Hołownia był dzisiaj marszałkiem, to myślę, że w tej walce dwóch obozów, które oko za oko, ząb za ząb tą zasadę kierują się od wielu, wielu lat, to byśmy mieli dzisiaj parlamentaryzm zaostrzony do granic wytrzymałości. A mamy parlament otwarty, parlament słuchający, ale jednoznacznie stojący po stronie bezpiecznej Polski w Europie.
I to jest fundament tego doświadczenia, które ja już z perspektywy też czasu spędzonego w polityce doceniam u Szymona Hołowni. To jest doświadczenie, które daje mu prawo do tego, żeby podejmować odpowiedzialność w najtrudniejszym historii momencie po osiemdziesiątym dziewiątym roku w Polsce, a może po zakończeniu drugiej wojny światowej. Bo najbliższe lata to będą, ta, lata tej prezydentury to będzie taka odpowiedzialność. To będzie największa odpowiedzialność po zakończeniu drugiej wojny światowej. I teraz to nie mówię jako poseł, parlamentarzysta, mówię z tym doświadczeniem ministra obrony narodowej, spotkań z wieloma i wiem, że te pięć lat będzie najtrudniejsze pod tym względem za, za zabezpieczenia Polski i naszej siły w sojuszach. Więc to jest wielkie zadanie dla prezydenta. Mamy odwagę, mamy doświadczenie i mamy nieudawaną, prawdziwą, wielką miłość do Polski, ojczyzny naszej, do wszystkich naszych rodaków i zrozumienie jej potrzeb. Bez tej autentycznej miłości do Polski, do autentycznego zrozumienia dla różnorodności nas wszystkich, naszych poglądów, światopoglądów, szacunku dla tradycji, ale nie odbierania prawa tym, którzy myślą inaczej. Szacunku dla osób na przykład wierzących, ale też dania szansy na swoje postawy tym, którzy inna, w inny sposób szukają odniesienia, szukają wsparcia i wzmocnienia. Czyli realizowania najpiękniejszego tekstu w ustawach polskich, preambuły Konstytucji Rzeczpospolitej. Dobro, sprawiedliwość, piękno, te zasady wartości konstytucyjne, bo zawarte w, parle, w preambule Konstytucji są obecne w działalności, nie w deklaracji. To nie zawsze jest popularne, to często spotyka się z hejtem, bo to jest szacunek dla każdego z nas. Dla jedności, dla różnorodności Polski. Różnorodność i jedność Polski była naszą siłą. Albo na bazie tej siły zbudujemy Wielką Rzeczpospolitą, albo w wojnie polsko-polskiej pogrążymy się do końca. I bez odwagi, doświadczenia i wielkiej miłości do Polski nie da się być dobrym prezydentem. Moim zdaniem nie da się w ogóle startować w wyborach prezydenckich. Ci, którzy dzisiaj startują, nasi konkurenci, konkurenci Szymona Hołowni, z jednej strony mają misję budowania silnych ośrodków partyjnych, z drugiej strony zbudowania czegoś nowego, wypromowania siebie. Dzisiaj Szymon Hołownia jest już po wszystkich tych etapach. Wytrwał jako jedyny w historii po osiemdziesiątym dziewiątym roku przez taką, taki okres czasu i z takim sukcesem politycznym jako nowy ruch e, polityczny. Nie ma drugiego takiego przykładu, biorąc odpowiedzialność za władzę. Bo łatwiej jest budować ruch polityczny, który nigdy odpowiedzialności za władzę nie wziął. Ale czy taki ruch ma jakiekolwiek doświadczenie? Czy taki ruch ma jakąkolwiek pozycję dzisiaj międzynarodową? Ten parlamentaryzm, dyplomację parlamentarną, którą rozwinął, bardzo będzie dobrze kontynuował w Pałacu Prezydenckim. To są często relacje osobiste, to jest możliwość szybkiego kontaktu i ustalenia Działań dla nas najważniejszych. Sami, bez kontaktu, bez relacji międzynarodowych nie będziemy taką siłą, jaką, jaką marzymy. Są trzy filary naszego bezpieczeństwa. Siła społeczeństwa, siła polskiej armii, siła sojuszu. I prezydent jest odpowiedzialny za te trzy filary, bo on jest w stanie zbudować siłę społeczeństwa. I to jest coś, co dla mnie jest najważniejsze w tym starcie. Po czym ja się podpisuję. Podpisuję się nawet trochę z zazdrością, bo jeżeli mówiłeś o liczbie podpisów, to sam P S L pod tobą zebrał więcej podpisów niż pięć lat pode mną. Mam tu pewną... Więc to jest to, to jest to, żeby rozwiać te wątpliwości, jak się kto angażuje. No to patrzcie się, jak się angażują. Muszę z nimi o tym poważnie porozmawiać.
A ja zapewniam cię, że w nadchodzących wyborach na prezesa P S L-u nie zamierzam wystartować.
No i bo mamy podział ról.
I tak żeśmy się, tak żeśmy się dogadali w naszej małej koalicji.
Mamy podział ról. Nie wypadałoby prezydentowi już być liderem partii, bo jednak ta zasada musi być utrzymana.
Przekonałeś mnie.
To, co dla mnie najważniejsze, myślę, że dla Polaków wielu jest bardzo ważne, z którymi rozmawiam, szczególnie tych, którzy zdecydują w tych wyborach, którzy są w centrum. Oni czasem e, mogli mieć poczucie rozczarowania również tym, co się dzieje w rządzie, jak wygląda współpraca w koalicji. Myślę, że wchodzimy w lepszy etap. Ale coś, co obiecaliśmy, tworząc trzecią drogę. Różne środowiska. Dlaczego różne środowiska mogły się połączyć? Dlaczego mogliśmy w ogóle stworzyć dro- trzecią drogę? Dlaczego wygraliśmy wybory i była, jest wybrana trzecia droga, a nie trzecia kadencja PiS? Bo obiecaliśmy coś bardzo ważnego. Odbudowę relacji między ludźmi, szacunek jednych do drugich, odbudowę wspólnoty. Po kilkunastu miesiącach z, z, zmiany rządu nie możemy powiedzieć, że to się zrealizowało. Bo to się nie zrealizuje, dopóki nie będzie prezydenta, który autentycznie będzie niezależny od wielkich partii, od różnego rodzaju emocji, który potrafi to wyłączyć i przyjąć za główną zasadę, że w ciągu pięciu najbliższych lat nie będzie go rozliczać jakiekolwiek gremium partyjne i polityczne, które będzie decydować o jego starcie w kolejnej kadencji czy nie. Tylko będzie miał pełną odpowiedzialność, czy udało mu się zbudować wspólnotę Polaków i rację stanu Polski. To nie znaczy, że my się mamy we wszystkich sprawach zgadzać, przecież my się tu różnimy. I mamy prawo się różnić, nawet mocno walczyć o te swoje wartości, o zdania. Mamy prawo i obowiązek walczyć. Ale mamy obowiązek zgadzać się co do tego, gdzie jest miejsce Polski, co jest dla bezpieczeństwa Polski najważniejsze i że budowanie wspólnoty, czyli utrzymanie relacji między ludźmi w Polsce jest po prostu absolutnie konieczne. Okopanie się w swoich bańkach i obozach Wyniszczy naszą ojczyznę, zniszczy naszą ojczyznę. Po prostu doprowadzi ją do stanu agonalnego, bo nie będziemy zdolni do współpracy nawet w momencie największego zagrożenia. Albo tylko przez chwilę będziemy zdolni do tej współpracy. Więc to połączenie i pojednanie Polaków jest to absolutne główne zadanie. To jest święta misja. To nie jest łatwe, bo nie udawało się to w Polsce, ale też nigdy nie było szansy, żeby prezydentem był ktoś, który ma doświadczenie, odwagę i taką pełną miłość do Rzeczpospolitej. I na koniec, militarnym językiem, e, przechodząc na te rzeczy, które dla zwierzchnika Sił Zbrojnych będą bardzo ważne, chciałbym stwierdzić pełną gotowość operacyjną marszałka Szymona Hołowni do bycia prezydentem Rzeczpospolitej.
Czołem, panie ministrze!
Szymon, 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 Szymon.
Dziękuję bardzo, Władku, za wszystko, co powiedziałeś. Tak, zgadzam się z tobą. <laughs> Dziś potrzeba Polsce prezydenta niezależnego, prezydenta zmiany, a nie zamiany, prezydenta doświadczonego, a nie amatora, który będzie uczył się państwa w, i może robił filmiki z tego, jak się tego państwa uczy w takiej sytuacji, w jakiej jesteśmy. Dziś potrzebujemy prezydenta, który będzie próbował goić te rany, które politycy zadali społeczeństwu, a nie te rany jeszcze pogłębiać i jątrzyć. Będziemy mieli jeszcze tysiąc okazji, żebym mógł to państwu powiedzieć jeszcze tysiąc razy, a wy z wdzięcznością i cierpliwością będziecie musieli tego wysłuchać, ale ja nie przestanę tego mówić do samego dnia wyborów, bo jestem absolutnie przekonany, a zwłaszcza po tym, co widziałem w ciągu ostatnich kilku dni, oddając się tej podróży po Polsce, że Polska jest gotowa na zmianę. Polska jest gotowa na zmianę i nie na zamianę w pałacu, ale na realną zmianę, która przyniesie jej pokój, nie tylko spokój, która przyniesie jej rozwój, na który wszyscy czekamy.